Hejka, tutaj Remi z kanału lilacwix. Dzisiejszy film będzie troszeczkę spóźnionym sierpniowym wrap-upem. Oczywiście jak zwykle nie mogę nigdy nic zrobić na czas, więc jesteśmy tutaj 10 września, żeby porozmawiać o tym, co udało mi się przeczytać w sierpniu. W sierpniu udało mi się przeczytać 8 rzeczy, z czego dwie to były komiksy. Był też Klochaton, do którego vlog jest na kanale, więc zapraszam serdecznie do tego vloga. Podlinkuję go tu albo tu. <laughs> Pierwsza rzecz, jaką udało mi się przeczytać w sierpniu, to był właśnie komiks Spell on Wheels, który podobał mi się tak średnio w sumie. Zasadniczo był to komiks o trzech wiedźmach, które zostały okradzione i próbują odzyskać wszystkie swoje rzeczy, bo są tam, wiecie, różne cenne i przydatne rzeczy, na których im zależy. Po drodze jakby przeżywają różne przygody, prawda, u tych ludzi, którzy kupili ich przedmioty. Największy plus to jedna z bohaterek, ona się chyba nazywała Joe, ale nie jestem pewna. Wstawię wam, jeżeli znajdę, to ona. To jest duży plus <laughs> tego komiksu. Oraz Kozi Mężczyzna. Kozi Mężczyzna był wspaniały.
Yes, I am a fucking monster fucker. Leave me alone.
Ale oprócz tego jakby nie podobało mi się jakoś szczególnie mocno, po prostu kreska była przyjemna. Historia nie była jakoś super głęboka, ani wciągająca, ani nic. No i jeszcze od tamtej pory okazało się, że jedna z osób, która stworzyła ten komiks, nie wiem, czy ona jest ilustratorką, czy autorką jakby tekstów i fabuły, ale nazywa się Kate Leth. Jest ogólnie bardzo niefajną osobą i rasistką i tak dalej, więc no jeżeli nie jara was ten komiks, czy jakby pomysł tego komiksu jakoś szczególnie bardzo, to proponuję sobie raczej odpuścić, bo no nie sądzę, żeby to było warte wspierania rasistów, prawda? Ale mimo wszystko i tak dziękuję Miszy za pożyczenie mi tego komiksu i za to, że mogłam go przeczytać, bo zawsze fajnie jest czytać komiksy, prawda? Nawet jeżeli nie są jakoś szczególnie fajne. <laughs> Kolejną książką, którą przeczytałam w sierpniu, było Loveless Alice Oseman i z czytania tej książki również jest vlog na kanale, który również podlinkuję tu albo tu. Muszę to kiedyś ogarnąć, ja nie rozumiem, jak działa YouTube. Jest to najnowsza książka Alice Oseman, która jest jedną z moich ulubionych pisarek, autorek książek dla młodzieży głównie. I ta książka opowiada akurat o nastoletniej Georgii, która właśnie zaczęła studia i zaczyna zastanawiać się nad swoją tożsamością, jeżeli chodzi o jej orientację seksualną i romantyczną. I w końcu dochodzi do wniosku, że jest aromantyczna i aseksualna, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny rep, który z tego co wiem jest w jakimś stopniu Own Voices i jakby dużo osób też mówi, że odnalazło się w tej książce. Oczywiście pewnie nie wszystkie aromantyczne i aseksualne osoby mają podobne doświadczenie, wiadomo, ale no z tego co słyszałam, to ten rep jest całkiem dobry. I oprócz tego jest tam też taki przeuroczy, po prostu top tier romans między dwoma przyjaciółkami Georgie. <laughs> I love them so much. Oprócz tego, że Georgia właśnie odkrywa swoją orientację, ta książka jest przede wszystkim o przyjaźni, jak większość książek Alice Oseman, i to było przeurocze i bardzo, bardzo mi się podobało, więc polecam serdecznie. I jest to chyba najmniej jakby stresująca, czy jakby w jakikolwiek sposób ciężka książka Alice Oseman, jaką czytałam do tej pory. Chociaż oczywiście wiadomo, że jeżeli ktoś na przykład będzie się bardziej utożsamiał z Georgią niż ja, to może to dla niego być mniej, wiecie, przyjemne i lekkie. No ale tak, polecam serdecznie, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam. I możemy razem wtedy pokrzyczeć o Pip i Rooney, bo I love them girls. Następną książką, którą skończyłam w sierpniu, były Skrzydła Karoliny Fedyk. Czytałam tę książkę bardzo, bardzo długo, mimo że nie jest jakoś dramatycznie długa, bo ma jakieś 500-600 stron, ale jakoś nie mogłam się w nią wciągnąć i ogólnie miałam dość dużo oczekiwania w stosunku do niej, czy po prostu bardzo pozytywnie byłam do niej nastawiona, bo w sumie nie znam nikogo, kto by ją czytał, więc nie mogłam aż tak bardzo mieć jakby zahajpowanej tej książki. Ale wiem, że jest to książka niebinarnej osoby i wiem, że miała być tam jakaś też reprezentacja osób nieheteronormatywnych, więc to mnie bardzo, bardzo podekscytowało i potem przeczytałam opis i dowiedziałam się, że jakby główną bohaterką, powiedzmy, jest dziewczyna, więc jakby uznałam, że będzie to romans między dwoma dziewczynami i bardzo się zawiodłam, ale nie tylko pod tym względem, ogólnie ta książka była stanowczo nie dla mnie. Była bardzo, bardzo chaotyczna, nigdy nie wiedziałam, co się dzieje. Mam wrażenie, że jakby nigdy świat nie był porządnie wyjaśniony, ale jakby oprócz tego zwyczajnie sceny były napisane w jakiś taki sposób, że ja autentycznie nie wiedziałam, co się dzieje przez większość czasu i nie wiedziałam na przykład, czemu ktoś zrobił to, co zrobił. Bo ogólnie obserwuję jak bardzo dużo postaci, mamy bardzo dużo perspektyw, które jakby nigdy nie są szczególnie pogłębione. Nie wiem, czy byłabym w stanie opisać więcej niż dwie osoby z tej książki, jakby z charakteru, kim są jako ludzie. Ich zachowania nigdy nie były jakby wyjaśnione, biorąc pod uwagę ich charakter i okoliczności, bo jakby nigdy nie znałam tych postaci właśnie z charakteru. Nie wiem, czy to ma sens. Nie mam pojęcia, jak działa system magiczny, bo to też nie było nigdy wyjaśnione. Nie wiem, o co chodzi. Trochę więcej się ogarnia, jak się przeczyta ten opis i jakby z tej perspektywy się patrzy na tę książkę, ale to w sumie nigdy nie jest powiedziane w książce, więc nie wiem, po co pisać książkę, w której nie wiadomo, o co chodzi. Zakończenie było absolutnie beznadziejne. Jeżeli chodzi o ten rap, to rzeczywiście był tam romans między dwoma dziewczynami czy kobietami, ale on był bardzo, bardzo, bardzo nieznaczący i to były dosłownie dwie sceny. Dwie sceny, które, wiecie, miały parę akapitów i można byłoby je tak po prostu wyciąć albo, nie wiem, zapomnieć o nich bardzo łatwo. Ale oprócz tego była jeszcze jedna postać, która była osobą niebinarną i to akurat mi się bardzo podobało. Była bardzo fajnie napisana, jakby wpisana w świat.
Ta jedna rzecz rzeczywiście mi się bardzo podobała w tej książce, no ale ogólnie to się zawiodłam i jest mi przykro z tego powodu, bo bardzo mi się nie podobała ta książka i tak, nie na to liczyłam i mi przykro. Następnie był Kluchaton, jak już wspominałam, że możecie obejrzeć vlog z Kluchatonu i w trakcie Kluchatonu udało mi się skończyć 3 rzeczy i zacząć jeszcze jedną książkę, czyli no powiedzmy większość mojego TBR-u. Uznajmy, że właśnie tak było. <laughs> I pierwszą książką, którą skończyłam, było The Long Way to a Small Angry Planet Becky Chambers, Chambers, nie Chambers. Skup się, Rezi. To jest powieść science fiction, ale nie taka na zasadzie jesteśmy na statku i jesteśmy na wojnie, albo jesteśmy na statku i próbujemy się nie rozbić, albo nie wiem, ścigają nas kosmici, nie wiem, co jeszcze się robi w kosmosie. Tylko bardziej na zasadzie jesteśmy na statku, ale to jest nasza rzeczywistość i sobie po prostu latamy po tym kosmosie, ale oprócz tego też przeżywamy swoje jakieś takie codzienne małe momenty i to właśnie takie momenty są opisane w tej książce. Takie bardziej, wiecie, scenki z życia niż rzeczywiście jakaś super turbo napakowana akcją historia science fiction ze skomplikowanymi rzeczami, których nie rozumiem. Chociaż owszem, są tutaj kosmici, ale to są kosmici, których my poznajemy jakby z imią i poznajemy ich kulturę i ich zwyczaje. I to było super fascynujące. Bardzo podobała mi się ta książka, przede wszystkim była bardzo, bardzo przyjemna do czytania i wszyscy ci bohaterowie byli zwyczajnie kochani i bardzo, bardzo mocno ich polubiłam w trakcie tej książki. I szalenie mi się właśnie podobało też te takie, wiecie, drobne przygody w trakcie wykonywania jakiegoś większego zadania, jakiejś misji. Ja ogólnie nie przepadam za science fiction, ale ta książka udowodniła mi, że jakby to może być przyjemne i to może być fascynujące i ciekawe. Nawet jeżeli sama nie zrobiła wszystkiego, co chciałabym, żeby zrobiła. Na przykład jeżeli chodzi o właśnie różne stworzenia, tak, różne typy inteligentnych stworzeń żyjących w kosmosie i to, jak różnorodne mogą być, to jakby sprawiła, że o tym pomyślałam i że zaczęłam o tym myśleć i sobie rozkminiać, jak to mogłoby wyglądać. I to było też bardzo przyjemne, bo jeszcze nic w sumie nie uruchomiło we mnie aż takich rozkmin, jeżeli chodzi o książki czy jakąkolwiek fikcję science fiction. I są to też dwie bohaterki, które bardzo, bardzo pokochałam. Są to Kizzy oraz Sissix. Ale jaszczurobaba, która jest powerful i jest cuddly i lubi dotyk fizyczny, jest przeurocza. <laughs> I Kizzy, która jest geniuszką i jest taka trochę roztrzepana i ma wspaniały, wspaniały gust modowy. No ikona, ikona, no co mam więcej powiedzieć, ikona, no i tyle, no. No i tak, nie mogę się doczekać, aż przeczytam resztę tej serii, bo wyszły jeszcze chyba 3 części z tego, co kojarzę. Więc bardzo chętnie przeczytam dalsze przygody tych bohaterów, zwłaszcza że to są właśnie dosłownie przygody, to nie jest nic jakoś kosmicznie skomplikowanego. <laughs> Tak, polecam serdecznie. Drugą rzeczą, którą przeczytałam w trakcie Kluchatonu, był pierwszy tom komiksu Deadly Class. To był w zasadzie reread, bo już kiedyś czytałam ten komiks, ale ostatnio zaczęłam oglądać serial i stwierdziłam, że przyda mi się reread i może wreszcie będę kontynuować tę serię dalej. No i tak, no właśnie <laughs> idealnie w serialu zatrzymałam się na dokładnie tej samej scenie, czy jakby tych samych wydarzeniach, na których kończy się ten tom, więc to na pewno było bardzo wygodne, ale też przez to jakby nie przeczytałam nic jakoś szczególnie nowego, no bo jakby już to wszystko widziałam w serialu i czytałam jeszcze wcześniej, chociaż no tak średnio pamiętam to pierwsze czytanie tego komiksu, ale jakby no to były wydarzenia, które ja już znałam i wiedziałam się, czego się spodziewać. No i też jakby serial, myślę, jest dość wiernym odwzorowaniem komiksu, nawet gdyby to sprowadzić do jakby całych czego? Kwestii w dialogu, albo jakby scen, czy jakby tego, jak komiks wykorzystuje różne style do przedstawienia różnych scen. Tak samo w serialu czasami pojawiają się animacje na przykład zamiast jakby po prostu nagrania aktorów. No tak, ciekawi mnie ten świat i kibicuję głównemu bohaterowi, żeby udało mu się zabić prezydenta <laughs> Reagana. W komiksie jest trochę mniej Billy'ego, mojego punk dzieciaka, którego kocham. Ale mam nadzieję, że to się poprawi w kolejnych tomach. Also, Willy is a baby and needs to be protected. Same as Maria. No i to w sumie wszystko, co mam do powiedzenia na ten temat. A ostatnią książką, którą udało mi się skończyć w trakcie Kluchatonu, był Czarnoksiężnik z archipelagu Ursuli Le Guin. Le Guin? Czy to jest francuskie? Jeżeli jest, to nawet nie będę próbować tego wymówić. To jest pierwsza część sagi o Ziemiomorzu i zasadniczo opowiada przygody, <laughs> czy jakby życie czarnoksiężnika, który się nazywa jak Ged chyba, nie pamiętam. Zasadniczo od jego dzieciństwa, od kiedy został uczniem innego czarnoksiężnika i poszedł do szkoły magii, a potem musiał odkręcać różne błędy młodości i tak dalej. Jest to dość krótka książka i czyta się to trochę jak właśnie taką, wiecie, taką opowieść. Nie, że po prostu książka, tylko taka opowieść, jakby ktoś ci opowiadał, wiecie, przy ognisku i nie wiem, ktoś tam gra na jakichś fujarkach i siedzicie wszyscy w tej waszej małej wiosce przy ognisku i dookoła unosi się zapach ziół i ktoś ci opowiada o czarnoksiężniku z archipelagu i tym, jak podróżował po świecie i próbował się pozbyć potworów i zabijał smoki i tak dalej. No i jest to jakiś klimacik, ale no jakoś szczególnie mnie to nie porwało. No nie wiem, czy będę kontynuować czytanie tej serii. Może, jeżeli będzie okazja, jeżeli będę mieć jakby do tego powód. Ale no na razie jakoś mnie szczególnie do tego nie ciągnie, chociaż cieszę się, że to przeczytałam, bo no jednak po pierwsze styl autorki, ale też właśnie sam klimacik tej książki bardzo mi się podobał.
Tak, nie wiem, czemu robię to z ustami. Rezi, uspokój się. I'm just fucking dumb. O nie, okłamałam was. <laughs> Powiedziałam, że przeczytałam 8 rzeczy, a się okazuje, że jednak ta kolejna była już we wrześniu. Bo chciałam powiedzieć jeszcze o Dzieciach krwi i kości Tomi Adeyemi, bo zaczęłam tę książkę właśnie w trakcie Kluchatonu, ale skończyłam ją dopiero we wrześniu, więc będziecie musieli poczekać na nią do wrześniowego wrap-upu. Przepraszam za to kłamstwo. Nie zrobiłam tego celowo. <laughs> No ale tak, to jest wszystko w tym wrap-upie. Jak widać, nie był to jakoś super udany miesiąc. Nie wiem czemu, chyba dlatego, że też dużo podróżowałam i byłam zajęta przez sporo czasu. <laughs> Trochę mi przykro, że nie przeczytałam więcej, bo to jednak był ostatni jakby miesiąc takiego lata, lata, nawet nie wakacji, wiecie, takiego lata, gdzie można posiedzieć do 23 na dworze i pojechać nad morze. No nie wiem, czy można pojechać nad morze, ale w teorii można by było. I mam wrażenie, że jakby nie wykorzystałam tego klimaciku swoimi wyborami książkowymi, czy jakby nawet ilością książek, które przeczytałam, bo zwykle właśnie, wiecie, no wakacje to są takie miesiące, kiedy można rzeczywiście posiedzieć cały dzień i poczytać, bo się nie ma żadnych innych obowiązków zwykle. Albo przynajmniej nie takich męczących jak szkoła. Ale co zrobimy? No nic nie zrobimy. Stało się, prawda? Teraz mogę tylko liczyć na to, że we wrześniu trochę lepiej mi pójdzie. Też, no nie wiem, to też będzie skomplikowana akcja. W każdym razie dzięki za uwagę. Napiszcie mi w komentarzach, co wy przeczytaliście w sierpniu i ile tego było. <laughs> Czy czytaliście którąś z tych książek, o których dziś mówiłam, albo czy macie coś jeszcze do powiedzenia na takie tematy. <laughs> I tak, dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!